Tym razem chciałem pokazać właśnie miodarkę, która służy właśnie do wybierania miodu z plastrów, które są umieszczone właśnie w ramkach. Pokazać taką krótką zasadę, jak to działa, jak to wygląda. Miodarka jest, można powiedzieć, takiej dosyć starej daty, pochodzi z lat 80., to jest chyba rocznik 84. Ale w tamtych czasach po prostu sprzęt był inaczej robiony. Oczywiście cała obudowa jest z blachy nierdzewnej, tylko są stalowe te nóżki tutaj, co widać, i ten tutaj element. I oczywiście mechanizm, trybiki są porządne, stalowe. Mimo swoich tylu lat ona ciągle funkcjonuje, tak jak w dniu pierwszego zakupu, o tak powiem. Oczywiście tu są takie pokrywki. Ja tak pokazuję, jak to wygląda, ale ogólnie te pokrywki to powiem tak, że jak się wybiera, to ich się nie zakłada. To są tylko takie zabezpieczające tam. Wygląda to tak. W środku mamy coś takiego. I tutaj wkłada się od środka, z tej strony się wkłada ramki. Można włożyć 3 duże ramki lub 6 małych ramek. Tutaj od tej ścianki. Teraz tak, tam na dole jest otworek, którędy miód ścieka. Tu na dole jest właśnie ten, pokażę, o tu jest ten właśnie ta nakrętka, którą trzeba odkręcić i wtedy miód ścieka ładnie. Oczywiście trzeba użyć sita, kładąc na jakieś wiaderko czy jakiś pojemnik, jeszcze trzeba sitko położyć, żeby po prostu te wszystkie zanieczyszczenia zostały na sitku. No. Tak mówię, jeżeli ktoś by tego nie robił, żeby spamiętał o tym. I teraz tak, działa to na zasadzie siły odśrodkowej, czyli po uruchomieniu właśnie to się tak... Po włożeniu ramek, jeżeli one naprawdę mają dużo miodu, to należy bardzo delikatnie kręcić, bo jakieś takie szybkie od razu kręcenie po prostu wyłamią nam się plastry z miodem, nam się po prostu wyłamią. I trzeba bardzo delikatnie kręcić. I na zasadzie siły odśrodkowej miód wędruje na boczną krawędź właśnie miodarki i ścieka na dół do tego otworu, co na dole pokazywałem, i w ten sposób. Oczywiście miodarka posiada swój hamulec, czyli po prostu w przeciwną stronę, jak się leciutko naciśnie, to ona wyhamowuje, ale przeważnie to się samemu, ona wyhamowuje, tak jak to się mówi swoje. Po wykręceniu pierwszej partii, nie mam jak dzisiaj pokazać, jak to wygląda w tym. Po wykręceniu, jak to się mówi, przekręceniu ten, ramki się obraca na drugą stronę i ponownie w ten sam sposób się wykręca miód, czyli ponownie trzeba zacząć kręcić i tak to wygląda.
No i taka króciutka prezentacja właśnie tego typu sprzętu. Teraz już są wiadomo nowocześniejsze sprzęty, już są z silniczkami, że to po prostu się naciska guziczek i to samo się tam kręci po iluś tam minutach, czy tam z iluś tam pół minucie po prostu już jest gotowe, nie? Teraz jeszcze taka, jak to się mówi, ręczna. Oczywiście dobrze jest wykonana, to jest wszystko drewno, dobre elementy. Tu nie ma co się popsuć praktycznie. Tam na raz, na ileś tam lat się tylko po prostu tu się rozkręca i się te trybiki tam smaruje. I to tyle, co chciałem pokazać, zaprezentować właśnie taką miodarkę, jakby ktoś nie wiedział, jak to wygląda. Więc po prostu zwrócić szczególnie uwagę, bo to, żeby to wszystko było jakaś nierdzewka, żeby to nie było jakieś takie tandetne. Ona jest dosyć ciężka, nie wiem już ile teraz waży, więc to też świadczy o jakości jej wykonania. Więc te elementy, te wsporniki boczne, co są, zapewniają ten, jednak są dobrze wykonane. To tyle, co chciałem pokazać i powiedzieć na temat właśnie miodarki i wybierania właśnie, w jaki sposób się wybiera miod. Pozdrawiam.